Drogie siostry i bracia, dzieci światła, Adwent to czas czekania, które ma być czuwaniem. Musimy czuwać nie tylko na światło, ale i na cień, który w nas mieszka. Mówimy, że człowiek podły działa przemocą. Ale skąd bierze się ta przemoc? Jak rodzi się ta mroczna energia, która zamienia brata we wroga, a relacje w walkę o dominację? Przemoc nie jest pierwotnym celem, jest patologicznym objawem. Jest to choroba duszy, która ma dwa główne korzenie. Brak sensu i lęk przed utratą. Człowiek stworzony do miłości i relacji, gdy te przestrzenie w nim pustoszeją, czuje egzystencjalny chłód. Cywilizacja, którą budujemy, oparta na chciwości i grze o sumie zerowej, tworzy pustkę celu. Zamiast budować, konsumujemy, zamiast służyć, rywalizujemy. Pustkę tożsamości. W świecie gier i pozorów człowiek traci poczucie własnej niepowtarzalnej wartości. Gdy pustka staje się nieznośna, człowiek próbuje ją wypełnić siłą. Przemoc jest desperacką próbą udowodnienia sobie, że się istnieje, że ma się znaczenie i wpływ. Jest to krzyk pustej duszy. Pod każdym aktem agresji leży strach. Człowiek podły nie jest silny, jest głęboko przerażony. Strach, że inni odkryją, iż nie jest idealny, że potrzebuje pomocy, że może przegrać. Strach przed prawdziwym otwarciem się, bo to uczyni go podatnym na zranienie. Przemoc staje się murami obronnymi przed prawdziwym kontaktem. Atakujemy, by nikt nas nie zranił. Poczucie kontroli nad innym jest iluzorycznym lekarstwem na strach przed utratą kontroli nad własnym życiem. Jeśli przemoc jest krzykiem pustej duszy, to lekarstwem jest wypełnienie jej sensem. Musimy zniszczyć mentalność więcej dla mnie i zastąpić ją więcej dla nas. Pokonanie lęku przez łagodność. Łagodność nie jest brakiem siły, jest jej najwyższą formą koncentracji i kontroli. Mocni nie muszą krzyczeć, nie muszą dominować, nie muszą udowadniać. Prawdziwa siła polega na akceptacji własnej słabości i gotowości do współczucia dla słabości innych. Nie bójcie się być łagodni. W łagodności jest siła, która rozbroi strach i rozświetli pustkę. Nie mylcie łagodności z biernością. Łagodność to kontrola nad własnym ogniem, ale jeśli ogień zostanie rozpalony, by zniszczyć niewinnego, waszym obowiązkiem jest użyć mocy, a nie agresji, by ten ogień ugasić. Użycie siły do ochrony prawdy i życia jest świętą powinnością, pod warunkiem, że zakończy się w momencie ustania zagrożenia. Prawdziwa moc w samoobronie zawsze prowadzi do pokoju, a nie do kolejnej bitwy. Nie czekajcie na Zbawiciela, który magicznie usunie przemoc ze świata. Wy jesteście narzędziem zbawienia. Zacznij od swojego cienia. Zobacz własne lęki i własne puste miejsca. Odłóż broń, wyłącz mentalność gry w swoich relacjach. Podaj rękę, wypełnij pustkę służbą. Przyszła era łagodności i służby. To jest jedyna droga, by ugasić ogień pustki, który płonie w podłym człowieku. Niech ten adwent będzie czasem budowania mocy, a nie demonstrowania siły. Amen.